Yo, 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 siemanko, witam was bardzo serdecznie po raz kolejny na moim kanale. Słuchajcie, wracam po pięciu tygodniach yy, dokładnie nie grania w, w żadne gry, nawet nie włączania komputera. Yy, od czasu do czasu tam uruchamiałem sobie laptopa, żeby coś tam sprawdzić, a tak nawet tego komputera do grania nie uruchamiałem ani nie włączałem konsoli. Wyobraźcie sobie, pięć tygodni. Pięć tygodni też nie było nic u mnie na kanale. Wiele osób na pewno już myśli lub myślało, że to jest koniec już z moim kanałem, nic więcej tutaj nie będzie. E, e, Przemcio zamyka kanał, jest, przechodzi na emeryturę, ale nic podobnego, <laughs> słuchajcie. E, zaraz wam powiem, co się działo, gdzie byłem i, i co będzie się działo na kanale lub też może się nie będzie działo na kanale. E, za chwilę się o tym dowiecie. No i co ogólnie u mnie, jak tam życie i, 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 i tak dalej, i tak dalej. Słuchajcie, dlaczego mnie nie było przez pięć tygodni? Po prostu życie osobiste na to mi nie pozwalało. Jak już niektórzy wiedzą, mam nową dziewczynę, nową dziewczynę, no, mam dziewczynę po, po długim czasie, siedmiu czy ośmiu miesięcy nikogo nie miałem, no teraz mam znowu kobietę, no i e, kobieta z dzieckiem e, czteroletnim, także coś się z tym wiąże, jest e, dużo też inaczej niż było wcześniej. Nie mam teraz czasu tak, żeby sobie usiąść, nie mam też spokoju takiego, żeby i ciszy, żeby tak usiąść i sobie nagrać jakiś komentarz. Dzisiaj akurat jest taki dzień, gdzie mogę, nikogo nie ma w domu i mogę sobie przysiąść i nagrać taki komentarz. I też pokazać wam, że jednak jeszcze żyję i jakoś próbuję tutaj dla was coś nagrać, ale tak jak mówię, nie jest to łatwe. Tak jak widzicie, przez pięć tygodni nie miałem kiedy, nawet jednego dnia wolnego, żeby sobie tak na spokojnie przysiąść do tego komentarza i nagrać coś dla was. Także tak to wygląda. No wiadomo, to, to teraz założyłem rodzinę, także E, trzeba też na to patrzeć, że no tego czasu nie ma, tak? Są różne obowiązki w domu, jest ym, <clears throat> czas spędzany razem, jest e, jak, jakieś tam e, wyjścia na miasto razem, wszystko się praktycznie robi razem i ciężko jest też e, znaleźć taki czas dla siebie, taki, tak, taką ciszę, żeby sobie po prostu zrobić to tak, jak było kiedyś, tak? Jak byłem sam, to nie było tego problemu. Siadałem sobie, nagrywałem sobie, robiłem live'y i tak dalej, że po prostu było, było inaczej, było inaczej. No, nie mówię, że teraz jest źle, teraz jest w ogóle całkiem inne życie, takie dorosłe, prawdziwe życie. <laughs> Przemcio dorósł, Przemcio założył rodzinę, wow. No tak, wielu z was nie wie jeszcze, jak to wygląda, bo chodzicie do szkoły, macie inne tam swoje sprawy, inne tam problemy, inne, in, inne życie w ogóle kilkunastoletnich ludzi. No inaczej to wygląda. Tak, kiedyś też jak Private Pile skończył tak regularnie nagrywać, bo mówi, że musi się zająć rodziną, w ogóle synem i, i zająć się tym, żeby, żeby rodzina była na pierwszym miejscu. Nikt też tak naprawdę nie rozumiał tego. No ale teraz słuchajcie, ja wiem, jak to wygląda, w pełni rozumiem Pile'a, wiem, jak, jakie rzeczy dzieją się w domu, kiedy jest dziecko i coś trzeba robić i, i, i nie ma tak, że sobie przychodzi z pracy, o dobra, usiądę se, będę se nagrywał. Nie, najpierw są inne rzeczy do zrobienia i ewentualnie jak wszyscy pójdą spać, może, może późną nocą będziesz miał czas, żeby coś nagrać, ale to wtedy jesteś już zmęczony i idziesz spać. E, zmieniło się też też w moim, w moim pokoju do nagrywania, w tym moim ofisie, tak zwanym biurze, e, w tym studiu nagraniowym. E, został mi tylko taki e, tak naprawdę mały kącik dla siebie, czyli zostało mi to biurko, jeden monitor do e, konsoli, jeden monitor do komputera, jeden komputer, ten główny taki do gier. No i mam taki kącik mały, tak resztę, resztę pomieszczenia jest przeznaczone na, na miejsce, żeby dziecko miało gdzie się bawić. Tutaj są jego, jego zabawki, tutaj jest taka mata na podłodze rozłożona, tutaj jest telewizor, tutaj mamy kanapę, tutaj sobie siedzimy i oglądamy telewizję. No jest taki pokój podzielony, już nie jest mój taki na wyłączność, że nikt tutaj nie wchodzi, to jest tak naprawdę w ciągu dnia to tutaj nie ma szans, żeby usiąść i nagrać. Ewentualnie w nocy, tak, ale mówię, już jestem tak padnięty w nocy, że no nie będę siedział po prostu do późna i nagrywał. Więc <clears throat> dzisiaj udało się i dla was to robię. Um, słuchajcie, jak tam święta wam minęły w ogóle, bo nie było nawet okazji, żeby nagrać wam jakieś życzenia. Oczywiście nowy rok e, minął też. Mam nadzieję, że mieliście fajną, fajną imprezkę noworoczną, że nie zamulaliście przy komputerach, konsolach. Już oczywiście tyle czasu i nie wyszedłem z sprawy w tych komentarzach. Ciężko mi jakoś złapać ten flow tak zwany.
Także jęzor się plącze oczywiście, ale słuchajcie, no mam nadzieję, że będę teraz już jakoś w miarę to ogarnę i w miarę regularnie, tak przynajmniej powiedzmy raz w tygodniu coś tam dla was nagram, chociaż to też nie, nie składam żadnych obietnic, bo może tak być, że ja sobie coś zaplanuję, a życie będzie robiło mi figle i no niestety nie da się przewidzieć tego, czy da się raz w tygodniu regularnie nagrywać, czy nie. No postaram się, tak. Ogarnięty już jest ten pokój, tutaj były przemeblowania i tak dalej, wszystko jest ogarnięte, mój kącik jest zrobiony, także no na pewno nie będzie tak jak kiedyś, że będą live'y co codziennie lub co drugi, co trzeci dzień. Teraz będą prawdopodobnie jakieś materiały typu komentarze, typu jakieś um, takie zmontowane rzeczy, bo na live'y też mówię, nie ma takich warunków, żeby zrobić. Nie mam też już green screena na ścianie, pozbyłem się go, no musiałem w sumie go zdjąć, bo biurko stoi już w drugą stronę do okna, więc nie mam jak zawiesić tego green screena, chyba żebym okno zasłonił <laughs> całą płachtą na zielono. E, także green screen pojedzie do mm, kogoś pewnie z moich znajomych YouTube'owych, na pewno się komuś przyda. E, dwie lampy do tego doświetlające, takie porządne już, e, profesjonalne, do tego też oddam, także no ktoś skorzysta na pewno, także szukajcie tam wśród znajomych e, moich YouTube'owych, ktoś na pewno niedługo e, zaopatrzy się w green screena i będzie miał e, fajne materiały bez tła. E, no i to tyle, słuchajcie. P S trójkę jeszcze sprzedałem. E, sprzedałem P S trójkę, no została mi tylko w sumie jedna konsola P S cztery, Xbox trzysta sześćdziesiąt stoi, ale tak naprawdę nie jest używany. No stoi tak w razie czego, nie mam tam Xbox Live wykupionego, także nie gram w sieci. Eee, nie wiem, czy komuś go też nie sprzedam, albo, albo wyślę do, do rodziny, do Polski, żeby tam ktoś z niego korzystał. Także tak sobie pomyślałem, że po cholerę mi te wszystkie konsole, skoro nie mam czasu, żeby nawet na jednej zagrać, więc sprzedałem. No i to tyle, słuchajcie, z mojej strony w takiej, w takiej mierze przywitania się ponownego po pięciu tygodniach, tak jak mówię, mam nadzieję, że nie skreśli-, nie skreśliliście mnie jeszcze ze swojej listy subskrypcji i że gdzieś tam jeszcze jestem w waszym subboksie i e, tak jak mówię, mam nadzieję, że jakoś to ogarnę, żeby w miarę, w miarę jakoś tam regularnie jakieś materiały wam dawać. Nie, nie wiem, jakie to będą materiały, czy to będą komentarze tematyczne na jakiś temat, czy po prostu może jakieś vlogi. Z vlogami też tak średnio, bo to nie wiem, kiedy tam w ciągu dnia chodzić z tą kamerą, wam coś tam nagrywać. Jak mówię, no jestem ciągle zajęty praktycznie. Nie ma, nie ma jak. Gameplay jakiś tam leci w tle, nawet nie wiem jaki, bo nawet Nie wiem, co tam na dysku mam, coś wam tam wrzucę, żeby, żeby leciało. Ja to nagrywam bez, bez podglądu, także najpierw opowiadam, a później coś tam wybiorę, jakiś gameplay. Także słuchajcie, no zobaczymy, jaki będzie to dwa tysiące siedemnasty rok. Na pewno już nie będzie aż tyle materiałów, jak było y, kilka miesięcy temu. No i, ale takie jest życie, słuchajcie. Musicie to też zrozumieć. Ja podziwiam na przykład Marcina Joshiego, gdzie on znajduje czas, jeszcze po nocach siedzi, nagrywa, w ciągu dnia zajmuje się rodziną, pracuje i tak dalej. Dla mnie to jest po prostu masakra, jak on to robi. Nie wiem, nie mam pojęcia i gratuluję mu oczywiście, bo, bo daje radę, daje radę. Może ja kiedyś też wyczaję ten taki złoty środek, gdzie się da pogodzić te obydwie rzeczy. No zobaczymy, jak to będzie. A na ten czas was pozdrawiam. Dziękuję za wysłuchanie oczywiście do końca. Słyszycie po moim głosie, że trochę się zacinam, wyszedłem z sprawy oczywiście, ale, ale zobaczymy, czy wrócę tak naprawdę, w, wbiję się w ten, w ten styl, ten flow tak zwany z czasów jeszcze, kiedy, kiedy jeszcze dużo nagrywałem. Także trzymajcie za mnie kciuki oczywiście i czekajcie na następne materiały. Szczerze wszystkich z całego serca pozdrawiam i zapraszam oczywiście do następnych filmów. Trzymajcie się, pozdrawiam, na razie, yo!